Bem, witam, witam, idziemy do kotka. Kotek bardzo twardo zmęczony. Zobaczcie sobie. Śpi twardo. I słyszy, że idę. Idę, idę. Zobaczcie, jak kotek sobie śpi. Twardo śpi. O, łepek pokazał. Kotek, łepek pokazałeś. Miziu, miziu. Miziu, miziu musi być. Tak. Miziu, miziu. Kotek miziu, miziu. Tak. Trzeba miziać. Miziu, miziu. On ma swoje miejsce i on tu śpi twardo. Sierść rzuca z zimowego na letnie. Tak. Żdącu jeden. Miziu, miziu. I poszedł dalej spać. Zobaczcie. O, ojej, tak, rozciągamy się, tak, o Jezu. Grzejemy się, tak? Tak? Łapkę wystawił i nie wiadomo, o co biega mu. No, a może chciał się ze mną przywitać, to proszę. Zastanowię się. Iść czy nie iść, czy leżysz sobie. Widzicie, kotek się leni. I się zastanawia, co dzisiaj mam robić w nocy. Za myszki się łapać? Czy nie? Tego typu bęc.